Przechodzimy do slajdu, w którym znajduje się nasz obraz. Należy mu nadać pewien określony kształt. W tym celu zaznaczamy obraz, następnie przechodzimy na wstążkę Formatowanie i wybieramy opcję Przytnij. Mamy tu do wyboru opcję Przytnij do kształtu, gdzie możemy wybrać konkretny kształt. Na przykład kształt koła. Kształt naszego obrazu został nadany. Natomiast chcielibyśmy, aby na przykład zostały wycięte tylko dwie pierwsze osoby, które znajdują się na naszym obrazie. Zaznaczamy w takim razie ten odpowiedni kształt i pierwszą rzeczą, jaką robimy, to zmniejszymy go trochę. Następnie należy przejść na wstążkę Formatowanie i ponownie wybrać opcję Przytnij. Mamy tu opcję Dopasuj. W tym momencie możemy przeciągać odpowiednio konkretne zdjęcie, tak aby pokazywało ono tylko i wyłącznie konkretne zdjęcie. Co możemy jeszcze w tym wypadku zrobić? Zwiększyć samo zdjęcie, natomiast kształt pozostawić cały czas ten sam. W tym celu najeżdżamy na kółko znajdujące się na szarym polu. Kursor myszy się zmienia. Możemy teraz powiększyć konkretne zdjęcie. Przesuńmy je teraz do odpowiedniego miejsca. Zauważmy, że mamy już na środku tylko i wyłącznie dwie pierwsze osoby. Teraz należy trochę zmienić nasz kształt, przeciągając czarne linie, które do tego służą. Musimy oczywiście troszkę nad tym popracować. Gdyby jeszcze zdjęcie nie było wystarczająco duże, możemy znowu je odpowiednio przeciągnąć i poszerzyć. W ten sposób będziemy mogli w kształcie umieszczać tylko pewne elementy zdjęcia i je odpowiednio dopasowywać. Aby zakończyć dopasowywanie konkretnego zdjęcia do kształtu, wystarczy kliknąć gdziekolwiek na naszym slajdzie. W tym momencie w środku zostały tylko i wyłącznie dwie pierwsze osoby. Aby zdjęcie było jeszcze bardziej widoczne, warto w tym momencie nadać mu na przykład ramkę. W tym celu zaznaczamy zdjęcie, przechodzimy na wstążkę Formatowanie i wybieramy opcję Obramowanie obrazu, w której możemy dokonać dodania jakiejkolwiek ramki. Wybieramy odpowiedni kolor. Następnie jeszcze raz rozwijamy opcję Obramowanie obrazu i wybieramy odpowiednią grubość. Na naszym slajdzie zostało już wycięte konkretne zdjęcie. Aby ze zdjęć wyciąć jeszcze kolejne kawałki, które będą miały odpowiednie kształty, należy w naszym wypadku zaznaczam zdjęcie i kopiuję je, używając skrótu Ctrl-C.
Następnie, używając skrótu Ctrl-V, powielam zdjęcie, ustawiając je w odpowiedniej odległości od pierwszego zdjęcia. Czynność wykonuję ponownie, czyli używam skrótu Ctrl-V, aby uzyskać trzy zdjęcia. Teraz należy w każdym okręgu wstawić inny kawałek obrazu. Zaznaczam w takim razie takie zdjęcie, przechodzę na wstążkę formatowanie i tym razem wybieram po prostu opcję przytnij. Mam to możliwość edycji tego zdjęcia. W momencie, kiedy najadę na konkretne zdjęcie, pojawia się kursor, który posiada cztery strzałki. Mogę wcisnąć lewy klawisz myszy i przesuwać nasze zdjęcie w odpowiednie miejsce. Pierwsze zdjęcie zostało wykonane. Teraz należy kliknąć gdziekolwiek na konkretnym slajdzie, aby zmiany zostały nadane. Tą samą czynność wykonuję na następnym zdjęciu. Zaznaczam zdjęcie, przechodzę na wstążkę formatowanie i wybieram opcję przytnij. Najeżdżam na zdjęcie i przeciągam lewym klawiszem myszy w inne miejsce. Aby zatwierdzić czynność, klikam gdziekolwiek w slajd. W tym momencie uzyskaliśmy trzy obrazy z jednego zdjęcia. Narzędzia przeze mnie zaprezentowane służą właśnie do dopasowywania konkretnych obrazów do kształtów i później wybierania odpowiednich części obrazów z tych kształtów.